Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, oto nowa seria, nowy odcinek, chciałem powiedzieć, nowa seria na tym kanale, oto Adventure Time, wow, play game, będziemy grać sobie w gry Adventure Time, zapraszam wszystkich fanów Adventure Time, tak jak widzicie, tutaj mam kurde jakiegoś DeiV'a sobie do góry, jakiś tam zapis gry, co które pograłem, ale to kiedyś tam dawno temu, dawno i nieprawda, więc kurde, zaczniemy sobie nową grę, będzie super, oczywiście nazwę się znowu DeiV, mam nadzieję, że mogę dwa razy się DeiV nazwać, nie, ja mogę, dobra, Marcelinę tym razem wybiorę, ha, wtedy nią nie grałem. Tak, zapraszam wszystkich fanów Adventure Time na swój kanał, oczywiście pora na przygodę w polskiej wersji, no tak, fajnie, że nie włączyłem. Okej.
Hey!
Scenka.
Hey, everybody!
Zaraz dokończę to, co chciałem powiedzieć. <laughs> Ta scenka jest wyśmienita.
Hey, Princess Bubblegum! Hey, Princess Bubblegum!
<laughs> Ale muza.
Hey, Finn!
Hey, do you need our help with something?
Would you get off me?
<laughs> No, ale mam mordę śmieszną.
These are
Yes, thanks for coming to my aid! Oh.
Super. No. <laughs> Wow. Dobry plan. Dobry plan. Napluć na
Come on inside! I'll show you the problem!
megafon. Zapomniałem słowa. Wow. Zeskoczyła backflipem z murka.
<laughs> Thank you, Finn.
Mm-hmm.
Guys, the Candy Kingdom has many enemies, and when I capture my enemies, I lock them up forever, in prison cells within the catacombs beyond this hole. I've been locking up my enemies there for years, but now they're all escaping. I need you to venture down into the dungeon to figure out why. Because I don't know!
Okay, we'll help.
Princess! Princess!
Wow, ale <laughs> muza się zmieniła. Damn, ale bity? Wow, tego się nie spodziewałem.
Princess! Oh, whew. We want to help too.
Aha.
<laughs>
<laughs> Niewidzialna Marcelina.
We're like best friends.
Yeah! I'm best friends with Marceline. <laughs> We want to help out together. Can we help?
Yes, of course.
<laughs> Oczywiście, że możecie pomóc. Tak. Dla tych, co nie rozumieją po angielsku, wytłumaczę wszystko tak.
Okay, team. These prisoners are a serious problem.
Okej. Fajnie, wytłumaczyć cię. Spokojnie, pauza. <laughs> Tak, Bubblegum, czyli księżniczka balonowa, królewna balonowa, tak chyba miała na imię. Już dawno oglądałem Adventure Time. Aha, nie, dokończyć poprzednią myśl, god damn it. <laughs> Tak, moja ulubiona w ogóle bajka w ogóle w dziejach życia to Pora na przygodę, więc super jaram się, żeby pograć we wszystkie gry z Adventure Time na swoim kanale, więc no tak, to była myśl poprzedniego niedokończenia, teraz <laughs> przetłumaczenie. Okej, te zdania przestają mieć w ogóle sens. Balonowa po prostu pod swoim zamkiem dungeon, do którego Wrzucała wszystkich swoich przestępców i zaczynają, kurde, wyłazić. Widzieliście szkielecika, jak wyłaził, dostał w piernicz. Jak wyszedł, ona nie wie dlaczego, musimy jej pomóc, no i suto pierdu, to wiadomo, fabuła. <laughs> Którym się kasuje, okej.
Not only are they taking our stuff, but several citizens of the Candy Kingdom have disappeared recently, and I suspect foul play.
Okej. Spoko, kradną rzeczy i kilku z mieszkańców miasta zaginęło.
On top of that, most of the kingdom's treasure is missing too.
Uuu, kradną skarby.
They must be stockpiling it down there.
Okej.
We need to make a calculated strike on the secret royal dungeon.
Mhm.
The escaped prisoners can't know we're coming.
Okej.
Right now, they're scattered, alone, afraid. We can't allow them to organize.
Spoczko.
Isn't this a little overdramatic?
Uuu, Marcelina ma też swoje własne dialogi, ale super.
That said, we should take some time and go over gameplay basics.
Wtedy grałem chyba Finnem i miał inne dialogi, ale czad.
Please follow me.
No cóż, gameplay basics. Wydaje mi się, że
This is a special area of the dungeon used to train my banana guards.
może nie będę wam pokazywał samouczka.
As I explained before, you won't accomplish much just standing around.
Wydaje mi się, że nie. Już go przechodziłem, więc no dobra. B. Srutu pierdu, to szlak, którym się w ogóle steruje. <laughs> Nie potrzebuję samouczka, którym się steruje. Dobra. Okej, to jest zwykły atak. Który jest drugi atak? Nie mam pojęcia.
While moving around, yeah, feel free to walk around, but don't wander too far.
Jej, dobra. <laughs> Przeszłem samouczek.
You've got an important job to do. Make sure you talk to me when you're ready to start the mission.
Tak, wiem, wiem. No dobra, potrzebujemy
Not to complicate things, but I'll be giving you quests apart from your main mission.
pogadać z nią, zanim zaczniemy misję.
For your first quest, I want you to return with 10 treasures.
Okej, poboczne questy będzie nam dawać. 10 skarbów muszę znaleźć i wrócić do niej.
Shouldn't be that hard.
No dobra, nie będzie ciężkie. Nie, dobra, od razu zaczynamy, tak mi się przynajmniej wydaje.
But I'll stay in communication via the Holo Pendant.
Fajnie, że skasowałem pierwszy dialog.
It will also allow me to teleport you to the surface every few floors, I think.
Nice. Dobre. Okej. <laughs> Spoczko.
Before you go into the dungeon, I'll let you equip various tokens. They can help you out in a lot of ways.
Okej.
You don't have any yet, though, because they're found in dungeons.
Tokeny mogę sobie założyć, które pomagają później w walce.
But keep it in mind for next time.
No dobra. Git.
Oh, any treasure you find is yours to spend until you re-enter the dungeon. At that point, I'll need to collect leftover treasure as taxes.
Okej. <laughs> Super, taxes.
It's the law.
It's the law po prostu. Ready, yes!
But most of all, have
Have fun, dobra, nie mam żadnych tokenów. <laughs> Ale dużo jest tych tokenów, wow. Crazy, mam nadzieję, że znajdę wszystkie. Pierwsze piętro. Jej, potworki, potworki, potworasy. <laughs> Nice, już w ogóle nie pamiętam, jak się w to grało. O, właśnie, były skrzyneczki, takie tam, o, to jest token, kurde, ale czad, pieniążki, nice.
Nice.
U, Marcelina, ale ma sexy głos. U, zatrzymanie czasu, no tak. Są dodatkowe dodatki do zdobycia w trakcie rund.
Can I get with this?
O, i dodatkowe bronie, jak na przykład właśnie te kule, kurde, do rzucia gumy, w sensie kule do rzucia. Okej, super, dobre. O, potwory strzelające.
<laughs> Fajnie, wow. Nie wiem dokładnie, co robi shift, to jest chyba moja obrona po prostu. Choć <laughs> wygląda ciekawie. Wygląda trochę jak skill, ale podnosi ciekawe itemy, wow. Może lata nad dziurami, to jest najlepsza, ała, postać, Jesus Christ. Już mnie dziabnęli, żal trochę. Najlepsza postać, chciałem powiedzieć tak i dostałem od razu w mordę. Ale tak, to jest jedna z najlepszych postaci, dlatego że lata nad dziurami jest dużo, kurde, krócej, przechodzenie rund, dużo szybciej da się przechodzić rundy, co mi się podoba jak najbardziej. O, tą kubkę złota lubię, ale tamte poprzednie, co były takie same dokładnie, już nie. <laughs> Zawsze śmieszne. Ale muzyczka, właśnie muzyka też jest bardzo dobra. Muzyka jest bardzo, bardzo dobra w tej grze. Taka pikselowa muzyczka. U, żyćko, nice. Pikselowa wersja muzyki z Adventure Time. Oczywiście tak pora na przygodę, ale używam dużo <laughs> angielskiej nazwy. Gincie wszyscy! O, melonik. O, mogłem w zasadzie go teraz nie zbierać jeszcze. A, dobra, nieważne. Ha, już pamiętam, co były. Przypomniało mi się dokładnie, co robiły tamte kule. W sensie kule. Czemu cały czas mówię kule? Te gumy do żucia tutaj leżą. To jest amunicja do broni z dystansu, bo później będą, kurde, brońki na amunicję. To się do tego będzie przydawać. No tak, teraz pamiętam. Ciekawe, czy muszę zabijać... A, okej. <laughs> Automatycznie mi zeszło na niższe piętro. Dobra, chciałem się zapytać, czy muszę zabijać wszystkie potworki, jak widzę, gra mi sama w sobie odpowiedziała. Drugie piętro. Właśnie, jeszcze jest ładowany atak. Ładowany atak. Wow. O, i Marcelina ma taki atak, że zatrzymuje wrogów. Jak na nich krzyknie, tak mi się przynajmniej wydaje, <laughs> że to jest właśnie atak. Wygląda, jakby krzyczała. No, przejście na drugie piętro. Nara. <laughs> Nie interesuje mnie w ogóle te pierwsze piętra. Jest dobre. Trzecie piętro. Aha, fajnie, że w trakcie wczytywania były wpisane składniki na tosty francuskie. Spoko. Zawsze śmieszne. Ała, dostałem w mordę od ptaszka. Nie. Au. O, what? Umarłem. What the fuck, man. Wpadłem do dziury, choć latam. To było super.
Well, that could have gone better.
No cóż, mogło pójść lepiej.
At least you're still in one piece.
No dobra. I zajęli mi hajs, ale szmule. Dobra. <laughs> Nepter.
Imagination is a wonderful ability that lets us see our friends whenever we want.
Tak. Nepter ulepsza mój specjalny skill.
Join me in imagining a better world.
Okej, 175. Oczywiście, że mam, jak ja mam 11.
That's fine.
<laughs> Nie, dobra, idziemy kurde jeszcze raz. Chociaż możliwe, że mogę jednak coś kupić, bo...
What are you doing?
Aha, wymienianie postaci, dobra, cicho.
Please! Right.
<laughs> Okej, tak, rozumiem. On też jest postacią, ona chyba.
강한 공격을 못
Aha, ona ulepsza fokus, wszystko zrozumiałem. 100 potrzebuję, no dobra, czyli nie mogę.
미안하지만
Ciebie? Thumb, aha, siłę. A, 30, welp. Dix, Dix, Dix. O, Rowdiness, 60, dammit. No i to też jest postać. No dobra, to jednak muszę wracać. U, dostałem 10 skarbików. I tak mi się do niczego nie przyda, well shit.
I have something to teach you the value of an into.
Okej, quest nowy. Uuu, okej. O, Gieniu. O, Gieniu też jest postacią, spoko. Moja misja to włożyć jakiś przedmiot do skrzynki. Tylko że ja nie mam żadnych przedmiotów do włożenia, więc super.
No dobra, no to jeszcze raz lecimy. Aha, nie mogę wybrać żadnego, no dobra, super.
Keep in mind, so.
Tak, let's go! Nie, nie mam żadnych dodatków, szybko. O, mam, wait. O, uff, dobra. <laughs> Więcej żyćka tym razem będziemy mieli. Dobra, pokażę wam. <laughs> Pojawię się, jak już przejdę do tego momentu, w którym byłem. Nie, okej, jestem już na trzecim piętrze i zdobyłem właśnie lamę z kryształkiem w czole, która totalnie nie mam pojęcia, co robi. Okej, świeciłem przez chwilę, właśnie przestałem. No dobra. <laughs> Nie wiem, co to była za super moc, nie wiem co... Nie wiem. Jej, czwarte piętro. A co na czwartym piętrze? <laughs> No ale to samo. Właśnie, nowa broń. Strzela twarzami kotów. No, kreatywności to nie odejmę tej grze, no nie, ale... <laughs> Bo akurat strzela kotami, to jest dopiero dziwne. O, drugi taki sam tokenik, dobra, dobra, niech będzie.
A pick up, pick me up.
<laughs> Ładnie śpiewa. A, ty gnojuchu jeden. Weź mnie żaru po mordzie, ja ci dam. Te ptoszki są najgorsze, bo one popierniczają z prędkością światła. Ostatnio mnie zabiliście. Nie dam się tym razem zabić. Wow, Jesus, ale się rzucają. Ała, gnij, nie. Kolejny ptok wyszedł. Au, mój ryj. Nie rób. Pomarańcza.
Game logic.
Game logic. <laughs> Oczywiście, Marcelina, dobre, zgadzam się. Także leczy się owocami. <laughs> To znaczy prawda, że trochę dziwne. W ogóle what? <laughs> Marcelina ma dosłownie najdłużej ładowany specjalny atak ever. Ze wszystkich postaci ona, no tak, ona musi mieć najmniej wyobraźni w statach dodane, bo każda postać wydaje mi się, że ma staty. Nie, chyba tak jest. Nie, nie wydaje mi się. <laughs> Przynajmniej nie powinno mi się wydawać. Każda postać ma swoje statystyki odrębne i ona musi mieć bardzo, bardzo mało. Może ma za to bardzo jakiś dobry, kurde, atak specjalny. Nie wiem, nie wiem, nie widziałem jeszcze nigdy. Jej, szósty. Szósty, nie umiem liczyć, wow. Podstawowa matematyka? Nope. Dave mówi no. Chciałem powiedzieć piąty, tak, piąty poziom, piąte pięterko. Co za kupa, kupa z dynamitem. Wow, Dave, ale szybko chodzę. Wow, ale super, super speed, beansy, super speedy, woohoo. O, what the fuck? Aha, to już wiem! What? Wow! Holy shit, zdobyłem jakiś... A, nowy przedmiot. Tego przedmiotu jeszcze nigdy nie zdobyłem. Wow, już wiem, co robi tarcza Marceliny. O, w dupę. Jak mnie ktoś dziabnie, to wchłania. Wchłania obrażenia i leczy siebie. O, ale super. Wow, właśnie pochłonąłem kulkę od macki. Strzeliła mnie i pochłonąłem, ale fajnie. To w zasadzie jest wampirem, więc powinna się leczyć.
Return to hub. I nie, może nie. Jeszcze nie. Czyli co 5 pięter się zapisuje. Można wracać, no to na 10 w zasadzie sobie wrócimy, czemu by nie? Właśnie, jak nie słyszeliście. O, shit, a, nowe potwory, nie. Stop, stop, oh my gosh. Stop, ale twarde. No, ale Jesus Christ. Bigo, a, wszystko mnie atakuje i strzela. Nie wiedziałem, że ta gra może być trudna. Holy fuck, co tu się dzieje? What? Nigdy czegoś takiego nie widziałem jeszcze w tej grze. Jesus, ale tu potworów. O, zżarłem, zżarłem, tak, uleczyłem się, widziałem to, zżeram. O, właśnie, wciągam do siebie strzały. O, zjadam kulę. O, to tak działa. What the fuck? A, co tu się odwala? Nie, w dupę jeża, zwierza, co jest? Czemu tych roślin tu jest tyle? Nie rozumiem. No, one się jeszcze, kurde, klonują. W dupę. Nie, przestańcie się kuźwa klonować. Au, a, <laughs> no tak głupi jestem. Aha, teraz mi się przypomniało, przecież Marcelina zjadała czerwone w bajce. A, dlatego wciąga kule, bo kule są czerwone. Oj, Dave, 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 czasami twój mózg chyba jednak nie działa tak dobrze, jak powinien. O, właśnie, czyli to by znaczyło, że Marcelina nie ma normalnej tarczy. A, może w zasadzie nie ma. O, naładował mi się specjalny atak. Uuu, trzeba będzie użyć. Tak, tak, tak. Znajdźmy jakieś potworki. Aha, jeden zatrzymany. Dobra, jeden to trochę za mało potworków. Szlak, jakbym miał ten atak i wtedy na początku mógł go użyć. Idealna była akcja. No ale niestety zabiłem już wszystkie potworki. Uuu, przejście, drugi etap. O, super. Tak, tutaj, jaki ma specjalny atak Marcelina? Wow! Holy shit, koncert! Tak. O, w dupę. Wow, fajny. Uuu, niezły, niezły, przyznaję, fajny ten ataczek. Jej, piętro przejście, nice. Very, very nice. Ładnie, ładnie, siódme, siódme. Teraz wydaje mi się, że będę szybciutko leciał do 10. piętra i się widzimy. Bo tutaj w zasadzie wszystko będzie takie same, będą się powtarzać, jak widzicie. Poziomiksy, nie będzie na razie chyba nowych potworków nawet, ale jak coś będzie ciekawego, to oczywiście wam powiem.
Here. Mmm.
Aha, to już wiem, co robi ta lama. To, że jestem nieśmiertelny. To gdzie mogłem się domyślić. Au, już nie jestem nieśmiertelny. Au, Jesus. <laughs> Jej. Specjalny atak. Tak. Imprezowy wampir. Boom. Yeah, wow. Faktycznie wszystkich rozdupczyło. Nice, nice, nice. Hell yeah. 10. poziom. Boss time, boss time, boss time. Uuu.
Well, if it isn't one or more heroes.
Demoniczny kotuś.
Oh, what a cute little kitty.
<laughs> Super.
Afraid not.
Właśnie nie słyszałem, jakie ma dialogi Marcelina w tej sytuacji.
My stay in this dungeon has hardened me, honed my senses to a razor's edge. I can predict nearly anything you do before you think to consider it. My eyes will perceive the endless possibilities before you and narrow your potential actions to a handful of options.
I mówisz, że <laughs> odczytujesz, kurde, z przyszłości, przepowiadasz przyszłość i wiesz, co będę robił.
And once you lie broken, dizzied by my generalized foreknowledge, I will extract your bones and snap them in half, several at a time.
Okej, będziesz łamał kości, srutu pierdutu, dzięki.
You'll as I extract your to give up.
A, bosior. <laughs> A, no, oh my gosh, co to było? Well, zapomniałem w ogóle, jak się z nim walczy. O, trafiłem go. Uuu, o, to super. A, nie wiem, czy działa na niego mój skill specjalny. Specjalny cios. O, nie działa, niestety. A, strzelaj, a, wow, skaczę. A, boss time. <laughs> Tak, prawdziwy bosior, giń bosie. Mhm, no to faktycznie trudna walka. Wow. Aha, w drugą stronę, dobre. Au, dostałem, Jesus.
There you are.
<laughs> Tak, miał przewidać moje ruchy, nie widzę, żeby to robił. Coś to słabo widzę, kotuś. Chyba go obrażam, jak mówię na niego kotuś. <laughs> Też mi trudny. A, okej, zmienił stronę, aha. <laughs> Pograła na gitarce, jej, wygrałem. Yeah, aha.
Tell us what you know about the prison. Talk.
Dobrze, że na scenkach jest nadal Finn i Jake.
I have approximate knowledge of many prisons, Fat the human boy.
Aha, dzięki. <laughs>
That's not accurate.
Miau. Spadł se.
You saved us!
Miał czynąć. What? Oh.
That boss without any
Gęś, bęś i królewna Grudkowa. Księżniczka. Welp, nieważne. Jej! Tak, dwie nowe postacie odblokowane. I mogę sobie teraz coś ulepszyć, prawda?
강한 공격을 안 되지만.
Na pewno nie to, bo to kosztuje stówę. No dobra, chyba obrażenia bym sobie ulepszył.
Excellent.
Tak, tak, tak. Jej! <laughs> Mieczyk. I zostało mi, kurde, 50. Uuu, to jest jednak drogie. Nie, nie uda mi się kupić nic za 50, prawda? Tak, bo mam 53, a potrzebuję 60. Włożyłem brońkę do schowka. Czy wykonałem misję?
Excellent.
Jej!
Store a lot of weapons.
Wykonałem.
In fact, here's another sub.
Tak, wiem, że mogę schować tam, kurde, rzeczy. O, dostałem nieskończoną broń. Wolałbym pieniążki dostać, ale jak już jest nieskończona broń, to niech będzie. Wow! <laughs> Nowa postać. Okej, no dobra, ziomy, to będzie na tyle w tym odcinku. Wydaje mi się, że było spoczko. Przeszliśmy sobie 10 poziomów. W następnym odcinku przejdziemy może więcej nawet poziomów i pogramy oczywiście inną postacią, więc mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Że jesteście, kurde, też fanami Pora na przygodę, tak jak ja. Jedna z najlepszych bajek, tak. <laughs> Napiszcie w komentarzach, właśnie, napiszcie w komentarzach, czy w ogóle oglądaliście Adventure Time, czy lubicie, a jak lubicie, to ile na 10, nie wiem, no napiszcie po prostu coś napiszcie. <laughs> No, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, to nie zapomnijcie zostawić oceny, komentarza pod spodem, subskrypcji na tym kanale, bo więcej takich fajnych odcinków jak ten i do następnego, ziomy, bye!